Dobry wieczór, kochane dzieci. Ależ to był wtorkowy dzień, pełen emocji, pełen treningów, pełen uśmiechu na twarzy i pozytywnego myślenia. Bardzo się cieszę, że w kolejnym wieczorze jesteśmy razem. Dzisiaj przygotowałem dla Was kolejną bajeczkę z naszej wielkiej księgi Magiczny Świat. Dzisiejszego wieczoru bajeczka będzie pod tytułem Zaczarowany kufer. Jak co wieczór wskakujemy do łóżeczek, przykrywamy się kołderką, uśmiechamy się na dobranoc i zamykamy oczka. Pewnego wieczoru drwal wracał do domu po ciężkim dniu pracy. Wóz był ciągnięty przez kasztanka, który pomagał drwalowi przy wyrębie. Droga do domu prowadziła leśnymi dróżkami. Koń znał je doskonale, dlatego drwal uciął sobie krótką drzemkę. W pewnej chwili otworzył oczy, bo koń zatrzymał się i zarżał. Chłop spojrzał przed siebie i zobaczył wielki kufer stojący na środku drogi. Zszedł z wozu, ostrożnie zbliżył się do skrzyni i uniósł ją, by sprawdzić, czy jest w niej bagaż. Kufer był lekki i drwal bez trudu przesunął go na bok. Już miał ruszać dalej, kiedy pomyślał, że przydałby mu się taka skrzynia w domu. Na wszelki wypadek rozejrzał się i zawołał, by się upewnić, czy nie ma gdzieś w pobliżu właściciela zguby. Wokół panowała cisza, jak makiem zasiał. Drwal zapakował skrzynię na wóz i pojechał z nią do domu. Na miejscu otworzył wieko, żeby sprawdzić, co jest w środku. Tak jak się spodziewał, skrzynia była pusta. Ustawił ją pod ścianą, a potem schował do środka piłkę i siekierę, których używał przy wyrębie. Następnego dnia rano jak zwykle szykował się do pracy. Zjadł śniadanie, zaprzągł do wozu kasztanka i poszedł po narzędzia, które schował w skrzyni. Lecz gdy otworzył wieko, okazało się, że wewnątrz są dwie piły i dwie siekiery. Drwal pomyślał, że musiał być bardzo zmęczony i dlatego nie pamięta, ile narzędzi schował do kufra. Nie myśląc o tym dłużej, wsiadł do wozu i pojechał do pracy. Cały dzień pracował przy wyrębie, a wieczorem kasztanek przywiózł go do domu. Wszystko powtórzyło się jak poprzedniego wieczoru. Drwal odprowadził konia do stajni, zjadł kolację, schował narzędzia i poszedł spać.
Kiedy rano otworzył wieko kufra, znalazł wewnątrz trzy piły i trzy sikiery. Zrozumiał, że skrzynia ma niezwykłe właściwości. Drwal wyjął z niej wszystkie narzędzia i włożył do niej garnek z zupą. Odczekał chwilę, a potem otworzył skrzynię. Wewnątrz były dwa identyczne garnki, pełne smakowitej zupy. Kufer pomnażał wszystko, co do niego włożono. Tego dnia drwal postanowił nie iść do pracy. Chciał wykorzystać niezwykłe właściwości skrzyni. Zaczął pomnażać wszystko, co znalazł w pobliżu. Wkładał do skrzyni ubrania i naczynia, a nawet ziemniaki i woreczki z mąką. Wieczorem całe podwórze było pełne różnych mniej lub bardziej potrzebnych rzeczy. Chłop popatrzył na nie i doszedł do wniosku, że bardziej przydałby mu się pieniądze. Następnego dnia wrzucił do skrzyni monetę i po chwili wyjął dwie identyczne. Na te czynności upłynął mu kolejny dzień. Wrzucał jedną monetę, wyjmował dwie, a pod wieczór miał całą sakiewkę pieniędzy. Drwal pomyślał, że mając cudowny kufer, nie musi już zajmować się wyrębem. Za pomnożone pieniądze może wybudować piękny dom i żyć jak prawdziwy szlachcic. Przez cały tydzień pracował wytrwale, wrzucając i wyjmując monety ze skrzyni. Zebrał w ten sposób siedem sakiewek z monetami. Jednak to wciąż było za mało, aby rozpocząć budowę domu. Pomyślał, że gdyby było ich dwóch, jeden mógłby zająć się pomnażaniem pieniędzy, a drugi zwożeniem materiałów budowlanych. Niewiele myśląc, wszedł do skrzyni, przykucnął i zamknął za sobą wieko. Po chwili poczuł, że ktoś rozpycha się w kufrze. Natychmiast otworzył pokrywę i wyprostował się. Obok siebie zobaczył drugiego, identycznego drwala. Podniósł nogę, aby wyjść z kufra, a drugi mężczyzna zrobił dokładnie to samo. Postawił trzy kroki i zatrzymał się koło stołu. Drugi drwal dalej go naśladował. Uniósł dzban za jedno ucho, a po chwili sobowtór trzymał naczynie za drugie ucho. Robili wszystko równocześnie i jednakowo. Po pewnym czasie życie drwala stało się nie do zniesienia. Niemożliwe było, aby każdy z nich zajął się czymś innym, tak jak planował. Drwal szybko zaczął żałować, że przyszedł mu do głowy taki pomysł.
Po kilku dniach zaczął się zastanawiać, który z nich jest prawdziwy, a który powstał z niezwykłej skrzyni. Na szczęście przypomniał sobie, że w lesie mieszka czarnoksiężnik, który zna się na magii. Wiedział, że tylko on może znaleźć sposób na pozbycie się sobowtóra. Natychmiast wyruszył w drogę, a drugi drwal nie odstępował go na krok. Przed nocą dotarli do chaty ukrytej w głębi lasu. Weszli do środka i zobaczyli czarnoksiężnika siedzącego przed kryształową kulą. Staruszek wszystko potrafił wyczytać w jej wnętrzu, dlatego wiedział, z czym do niego przyszli. Jest tylko jedna rada, powiedział. Musisz wrócić do domu i przerąbać skrzynię na dwie części. Wtedy wszystko, co zostało w niej pomnożone, zniknie. Chłop podziękował za pomoc i wrócił do domu. Chociaż żal mu było sakiewki, sakiewek pełnych złotych monet, wziął najostrzejszą siekierę i razem z sobowtórem uderzył w zaczarowany kufer. Skrzynia rozpadła się na dwie części i natychmiast zaczęły znikać wszystkie pomnożone przedmioty. Zniknęły sakiewki z monetami stojące na stole i zniknął drugi drwal, który przed momentem trzymał siekierę. Chłop odetchnął z ulgą i udał się na spoczynek. Spał wyjątkowo dobrze, a rano obudził się wypoczęty i rześki. Zjadł śniadanie, zaprzągł do wozu kasztanka i wyruszył do pracy przy wyrębie. A w drodze powiedział: Teraz już wiem, mój kasztanku, że chęć szybkiego wzbogacenia się prowadzi najczęściej do straty. Kochane dzieci, tym kolejnym pięknym zdaniem kończy się nasza wieczorna przygoda. Życzę Wam długich, spokojnych, pełnych przygód snów. Wstańcie rano z uśmiechem na twarzy. Czytał dla Was Sensei Marek. Dobranoc.